Bez żadnych zbędnych wersów ten rap jest napisany i nie będę ukrywał, tematem są alkany. Jeśli ktoś nadal nie zna, o czym my tu mówimy, chodzi o wodór z węglem, inaczej parafiny. Te związki organiczne są tylko raz wiązane, pomiędzy każdym węglem to ściśle przestrzegane. I tylko w takiej wersji istnieje nasycenie, w innym przypadku alkan to nietrafne stwierdzenie. Chciałem przedstawić jeszcze szereg homologiczny, ale się powstrzymałem, bo temat jest logiczny. Zaczniemy więc od razu w alkanach się tu taplać, pierwotna postać gazu, lecz metan można skraplać. W nadmiarze jest zabójcą, bo gdy przedawkujemy, spirytus wyparuje, a my zezgonujemy. Trochę lżej przy etanie, gdy w stanie etanolu trudne jest równe stanie po piciu alkoholu. Propan to taki menel, co wody nie przepuszcza, z kolei w etanolu on świetnie się rozpuszcza. Jeśli się domyślacie, a myślę, że któryś z was wie, propanu z butanem trzeba do produkcji LPG. Gdy nas odwiedzi chwila, aby nabić zapalniczkę lub przyjdzie nam potrzeba mieć benzyny syntetycznej, wtedy już będziemy pewni, o jaki gaz tu pędny chodzi, bo to przecież butan, który nam w lodówkach chłodzi. Piątka węglów z tuzinem wodoru połączona wywołuje w organizmie niemały dysonans, bo czy nudności i zawroty głowy to objawy ciąży, skoro narkotyczny pentan też ten temat drąży. Dalej mamy heksan, wprowadza nas stan euforii, połączony jest z zasypianiem, znów nas głowa boli. O kurczę, nic nie widzę, czuję mrowienie i skurcze. Już za dużo tu heksanu z bólu aż się kurczę. Heptan pod postacią cieczy łatwo wybuchowej, niby wzorzec, a stanowi 0 w liczbie oktanowej. Do oktanu przejdźmy nie stosując tutaj żadnych cięć, trzeba wiedzieć, co to PB9895. Mając w głowie już te 9 gdzieś między myślami, dodam tutaj nonan z 9 węglowodorami. Finalnie o dekanie można dodać ten ostatni krzyk. Jest na szarym końcu, lecz otwiera całkiem nowy szyk. Otóż alkany wcale nie zamknięte w tej dziesiątce, jest ich ponad setka, ale ja tym rymem kończę. Temat obeznany, więc gdy kiedyś o alkany zapytany, rzekniesz jednym tokiem, bez wdechu wymiany, od metanu i etanu poprzez propan, butan, łącząc pentan, heksan, heptan, oktan, nonan, a dekanem kończąc. Tyle tylko musisz wiedzieć, niech świadomość twoja trwa wzorem sumarycznym CnH2n+2.